Trail of Cthulhu jest grą na silniku gumshoe do grania śledztw Cthulhu. Dziękujemy, do zobaczenia na innych naszych materiałach. Był to rzut okiem. Ale jeśli chcecie, powiemy wam trochę więcej. Ja jestem Maciej, ze mną jest...
Hans i obydwaj z dobrych rzutów. I właśnie patrzymy na Trail of Cthulhu, po polsku Na tropie Cthulhu. Autorem tego, te, tej gry jest Kenneth Hite. Wydane zostało przez Pelgrane Press w marcu dwa tysiące ósmego roku, więc patrzymy na grę dość leciwą, piętnaście lat w tym roku. Jest to gra wydana rok po wydaniu gumshoe, gry autora Robina Lawsa, która na moment swojego wydania jednak rewolucjonizowała podejście do rozgrywania śledztw.
Tak. Gra spotkała się z całkiem dobrym odbiorem. Na przestrzeni pięciu lat wygrała kilka nagród, w tym dwie Ennies. I wydana po polsku właśnie przez Alice Games. Miałem okazję trzymać podręcznik w rękach. Jest wydany ładnie, elegancko, twarda oprawa i w ogóle szał ciału.
Tak, a przechodząc już do treści i cóż ta gra chce osiągnąć, to jest to gra, która ta z, z doświadczenia grania w Zew Cthulhu wyjmuje że tą część, że przede wszystkim są to gry o, są to rozgrywki śledcze, gdzie próbujemy się dowiedzieć, a nasi badacze są traktowani jakby jako dosłownie są badaczami danych problemów. To założenie przekłada się na mechanikę, która jest bardzo nakierowana na to, żeby móc rozwiązywać śledztwa. Celem poszczególnych scen jest zdobywanie umieszczonych w nich wskazówek i tu warto powiedzieć właśnie, że odnajdywanie, a nie wyrzucanie ich w testach, jeżeli się uda. Ale jest to gra o podejściu klasycznym i tradowym. Zresztą moment jej powstania wskazuje na to, jakie były ówcześnie nurty w R P G.
Mhm, czyli, czyli celem graczy jest wygranie, może tak bym to ujął, że do tego to się sprowadza.
I to założenie.
Mistrz gry prowadzi śledztwo klimatyczne i w ogóle, natomiast gracze mają je wygrać. Generalnie da się, da się stwierdzić po każdym śledztwie, czy, czy się udało, czy się nie udało.
Tak, i gracze są przede wszystkim odbiorcami treści, które uprzednio dla nich przygotował mistrz gry i to widać właśnie w podziale funkcji, czyli mistrz gry przygotowuje całe śledztwo, tworzy handouty, jeżeli są potrzebne, określa konkretne wskazówki, określa cel tego śledztwa, a gracze za pomocą swoich badaczy odnajdują te wskazówki, mogą je interpretować, ale oczywiście przez wzgląd na to, jak one są zakreślone, ta interpretacja zmierza w konkretnym kierunku i cel śledztwa jest jakby znany mniej więcej na początku gry, pomimo wpływu graczy.
Tak.
Konwencja jest ktulowska w jej klasycznym wydaniu, czyli lata trzydzieste. To może chyba nie aż tak klasyczne, bo nie wiem, czy taki super klasyczne to nie są dwudzieste, ale nie ma to wielkiego znaczenia, możecie sobie zagrać plus minus dziesięć lat, nie ma problemu, natomiast podręcznik najbardziej opisuje lata, lata trzydzieste, od trzydziestu do trzydziestu dziewięciu i głównym settingiem, znowu najbardziej opisanym, są Stany Zjednoczone Ameryki Północnej. Także pod to będzie kilka opisów. Taki klimat mają generalnie ilustracje i przygody do Trail of Cthulhu, które krążą, też generalnie są osadzone gdzieś w Stanach Zjednoczonych Ameryki Północnej. Więc tak jest. Natomiast no ja na przykład prowadziłem Trail of Cthulhu w, w Londynie za czasów drugiej wojny światowej. Działało też tak samo dobrze. Nie jest on jakoś bardzo mocno związany z tym okresem. Natomiast jest także konwencja. System mówi o tym, że wspiera dwa, on mówi idiomy. Jest idiom purystyczny, czyli horror filozoficzny, jak podręcznik mówi, mrok, beznadzieja, raczej jest nacisk na odkrywanie prawdy i raczej będzie ciężko i raczej wszyscy zginą, albo oszaleją, albo pulp. Więcej akcji, zmagamy się fizycznie z przeciwnikami, z tymi potwornościami, nawet strzelamy do nich, rzucamy w nich granatami, dynamitem i generalnie trochę łatwiej jest przeżyć, postacie mogą się trochę bardziej leczyć, więc gra oferuje warianty mechaniczne, zależnie od tego, w jakim idiomie gramy, i sugeruje co do pewnych elementów, tam na przykład klas postaci czy tym podobnych, że, że są najbardziej właściwe dla jednego z tych idiomów na przykład.
Tak, chociaż warto też dodać, że czasami te wskazówki dotyczące realizowania którejś z tych konwencji są głębsze, odnoszą się na przykład do wysokości poziomów trudności, do sposobu dotkliwości ran, więc yy, czy te doświadczenia będą zupełnie inne, to trudno powiedzieć, ale gra to zauważa i zauważa to jak na dwa tysiące ósmy rok dość dobrze. To jest chyba ten punkt, w którym Cthulhu zaczyna się rozchodzić na różne wątki. Ale właśnie, jak jesteśmy przy poziomach trudności, to przechodzimy do mechaniki. I na start podstawową cechą wiedzioną z gumshoe jest to, że w Trail of Cthulhu są przede wszystkim umiejętności, albo przynajmniej tak cechy na karcie postaci w większości określa ta gra. I te umiejętności możemy podzielić tak naprawdę na trzy grupy. Pierwsza to są te najważniejsze z punktu widzenia gry, czyli umiejętności śledcze. Ich jest szereg, to są na przykład wiedza akademicka, relacje międzyludzkie, takie przesłuchiwanie, wiedza techniczna.
Znaczy one się dzielą, znaczy właśnie one mają, te śledcze dzielą się na te trzy kategorie i każda ma pod spodem uhuhu, tam jest około dziesięciu na kategorię chyba, są dość szczegółowe.
No tak. Znaczy tak, ich dalej jest później. Tak. Potem mam umiejętności ogólne, które tak naprawdę odpowiadają za wszystkie za wszystkie inne elementy i czynności, które postaci mogą wykonywać. I mamy taką dziwną kategorię atrybutów czy cech ukrytych pod nazwą umiejętności. I to przede wszystkim są to odpowiadające za wytrzymałość postaci, zarówno fizyczną, jak i psychiczną, czyli zdrowie, stabilność i poczytalność. I one tak naprawdę, mimo że są określone jako umiejętności, to pełnią inne cechy, znaczy inne funkcje i są w innym miejscu umieszczone na karcie postaci, co może wywoływać momentami pewne zamieszanie w odczytywaniu zasad tej gry.
Tak. Znaczy są i nie są właśnie, bo, for, bo formalnie tak. istnieje podział na, tam jest na cztery kategorie, z czego trzy z nich to śledcze, a jedna to ogólne i teraz y, trzy z tych umiejętności są w tych ogólnych jako umiejętności i tak jak powiedziałeś, w innym miejscu karty postaci także mają poświęconą sobie sekcję na, na, na poziomy, na poziomy ran i tak dalej. A więc, ale może właśnie, czym, dlaczego ten, dlaczego ten podział jest? Więc umiejętności ogólne to rozumiemy najłatwiej, bo to są takie trochę normalne umiejętności z, in, z innych er pe gów, które znamy. Natomiast śledcze, śledcze działają trochę inaczej. To są umiejętności dedykowane do tego, żeby znajdywać wskazówki. Um, I, i tak, i w ogóle znajdywanie wskazówek e, tych najważniejszych, krytycznych, gra tam sugeruje mniej więcej, że per scenę jest taka jedna krytyczna wskazówka, taka najbardziej potrzebna do tego, żeby fabuła, śledztwo mogło pójść dalej. Znajdywanie tych wskazówek jest automatyczne, jeśli posiadamy umiejętność śledczą odpowiednią. Jeśli nasza postać na przykład ma tam forensics, czy tą medycynę taką sądową, to automatycznie znajdzie wszystkie kluczowe rzeczy, analizując zwłoki zawsze. Nie ma żadnego testu, automat. Bo to jest filozofia gumshoe, to jest właśnie główna rzecz, którą gumshoe wymyśliło, wprowadziło w sesję śledcze, czyli to, że kluczowe wskazówki nie są schowane za testami, bo testy są nudne, jest odniesienie porażki i niemożność pójścia dalej. Ciekawość dzieje się w interpretacji wskazówek, a nie w szukaniu.
Znaczy tak. Tak, ani nie stoimy zablokowani za niepowodzeniem testu psychologii na trzydzieści procent, że tak można to powiedzieć, jak to się często zdarza, bądź rad, że jeden z gra, rad, że jedna z postaci musi mieć daną umiejętność, żeby móc przejść dalej.
Tak.
I dlatego to, to jest gra o śledztwach i tak do nich podchodzi.
Tak, chociaż jednocześnie gry gumshoe, w tym Trail of Cthulhu, sugerują, że tworząc postacie, żeby upewnić się, że każda umiejętność jest posiadana przynajmniej przez jedną, post- jedną postać. Do tego stopnia, że im jest mniej postaci w drużynie, kiedy tworzymy drużynę, tym więcej punktów umiejętności dostajemy na początku per postać.
Tak, bo warto dodać, że w trakcie sprawy te punkty nam się wyczerpują.
Tak, właśnie, ponieważ możemy te umiejętności levelować, więc po co levelować umiejętności, które działają automatycznie? Otóż dla wskazówek opcjonalnych, dla szerszego kontekstu, dodatkowych wskazówek, yy, wszystkiego innego, one też często per, tam per scenę są przygotowane i je się, je się uzyskuje, wydając punkty. Znowu dalej nie ma testu, natomiast wydając jeden punkt można dostać tam, zazwyczaj wydaje się chyba jeden, maksymalnie dwa. Dwa to już jest naprawdę, dostaniemy wszystko z danej sceny, co jest związane z naszą umiejętnością.
A te punkty się odnawiają tam przy odpoczynku, o ile dobrze pamiętam.
To się na, na sprawę umiejętności śledcze regenerują się raz na sprawę, więc mamy jakby ich pulę z góry, ale właśnie mamy dalej umiejętności ogólne, które wcześniej już zagaiłeś, czyli te odpowiadające za inne okoliczności.
Mhm.
Zaczniemy od końca, one regenerują się właśnie co odpoczynek, co chwila spokoju. I, i różnica między nimi a umiejętnościami śledczymi jest taka, że w nich wypadku wykonujemy tradycyjne testy.
Mhm.
W teście rzucamy kością sześciościenną, a premię określamy poprzez wydanie z puli punktów, które mamy. Początkowa pula najwyższa to jest bodajże osiem, którą można mieć. I rzucamy przeciwko poziomowi trudności, który waha się od dwóch do ośmiu. Już jakby ten wymiar wskazuje, że sporo umiejętności może nam się nie udać albo dużo od nas kosztować, żebyśmy mieli pewność w zakresie ich powodzenia. I to tak
Podręcznik sugeruje chyba standardową trudność testu na cztery.
trzy albo cztery, chyba w Pulpie jest trzy, a cztery jest chyba w podejściu purysty, to tak mniej więcej wygląda.
Albo w tym domyślnym, bo można grać bez podejścia, tak. Po prostu takim bazowym, tak.
Tak, co pokazuje, że tak naprawdę y, mamy mniej niż połowę szans, mamy pół na pół szans, żeby zdać na rzucie wyjściowo K sześć.
Mhm. Tak, jeśli nie wydamy punktów.
Y, przeciętny test, jeżeli nie wydamy punktów.
Tak.
Y, więc dynamika gry raczej będzie taka, że te postacie będą słabe, chyba że będą odpowiednio rozkładać właśnie swoje odpoczynki. I jest jeszcze jedno miejsce, gdzie te wykonujemy testy też z poziomem trudności i to jest walka. Co nam możesz o niej powiedzieć?
Walka. Walka tylko opiera się na testach tych bazowych, także też będziemy musieli z właśnie taką cechą gumshoe, że cały czas pilnujemy naszych zasobów umiejętności, na co, na które testy wydamy punkty, a na które nie. Dwa testy przede wszystkim są w walce. Jeden to jest na trafienie. Trafiamy przeciwko trudności trzy albo cztery, zazwyczaj cztery mają ci, co mają więcej atletyki. Więc to jest nasza trudność, no i rzucamy odpowiednią umiejętnością, czy trafimy. Jeśli trafiliśmy, zadajemy K sześć obrażeń plus modyfikator z broni, którą używamy. Są tabelki odpowiednie. On się waha nie aż tak bardzo, tam jest od minus jeden do plus dwa. Natomiast wynik finalny jest odejmowany od zdrowia przeciwnika.
I warto dodać, że ta mechanika jest paradoksalnie dość rozbudowana. My tutaj zaznaczamy tylko i tam są zasady osłon. Widać jakby moment powstania gry w tym, że prawie każdy element mechaniczny, jakby potencjalny fix jest mechanicznie zaadresowany, chociaż nie jest to gra o walce.
Tak, ale tak, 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 jest całkiem sporo w ogóle w Trail of Cthulhu jest takich ale i uwag w, w akapitach poukrywanych w tym do, w tym do walki. Tak.
Tak. No dobrze, skoro jesteśmy, byliśmy, jesteśmy po walce, odejmujemy je od zdrowia, to właśnie mamy te trzy szczególne umiejętności, którymi jest zdrowie, stabilność i poczytalność, health, stability i sanity. Zdrowie na samym początku jest najprostsze, ono opisuje jakby sytuację i stan fizyczny postaci. Potem mamy tą stabilność. Stabilność służy do bardziej opisywania takiego, źle powiedzieć krótkotrwałego, ale mm, naturalnego stanu psychicznego i ona może ulegać zmniejszeniu nie tylko w wyniku spotkania ze zdarzeniami i istotami z mitów, ale też zdarzeniami szokującymi, ale zupełnie naturalnymi, takimi jak na przykład, nie wiem, śmierć postaci albo znalezienie zwłok. I jej cechą jest jakby to, że jesteśmy w stanie w miarę sprawnie ją regenerować i odzyskiwać, ale po drugiej stronie mamy poczytalność, która już jest jednoznacznie związana z mitami i z oddziaływaniem mitów, którą tracimy przede wszystkim wtedy, kiedy doznamy zbyt, kiedy bohater gracza dozna zbyt głębokiego szoku związanego ze stratą stabilności. Tam są dwa punkty, dwa poziomy tych strat, które liczą się tak naprawdę w wartościach ujemnych, co już czasami może być pewnym wyzwaniem arytmetycznym, albo wtedy, kiedy my korzystamy świadomie z mitów w trakcie gry i to się przede wszystkim przy rzucaniu czarów też się okupuje to dodatkową ceną. Do tego gra wyznacza tak zwane no, źródła stabilności. Są takie elementy w fikcji, które do których jakby odwołuje się stabilność postaci. Za trzy punkty stabilności jakby umieszczamy w fikcji taki, taki element, to może być przedmiot, miejsce, jakaś postać i kiedy te postaci są zagrożone, to dodatkowo zagrożona jest stabilność badaczy.
Mhm. Tak, także im ktoś jest bardziej stabilny, tym musi mieć więcej oparć w świecie rzeczywistym.
Tak, i łatwiej jest go zaatakować wtedy z perspektywy mistrza gry.
Tak, mistrz gry może tam a, atakować i w ogóle rób śledztwa albo, albo już po tobie. Są także czary w systemie, bo jest to gra Cthulhu, więc są czary. Cóż, są, uczymy się ich, nie współpracują z naszą poczytalnością. Rzucanie ich to są testy stabilności i w ogóle ma, są stałe koszty na, na zdrowiu, także czary są bolesne, no ale jak to mroczna magia taka cthulowska, potrafią robić rzeczy nie z tego świata. Jest bestiariusz, obejmuje, obejmuje zwierzęta, obejmuje różne bestie, tam jest Yeti na przykład także w tym bestiariuszu, ale obejmuje także właśnie istoty potworne. Z tego co widziałem, nie ma tam przedwiecznych, nie ma takich, nie ma większych bogów, nie ma statów Cthulhu, natomiast są staty różnych takich potworów, takiej powiedzmy ludzkiej skali, z którymi potencjalnie można walczyć.
Jakiś migo i istoty z głębin zawsze w B C.
Tak, tak takimi, że powiedzmy jest sens wyciągać mechanikę walki przeciwko nim teoretycznie. I konwersja, tabela konwersji z Basic Roleplaying, czyli z tego systemu, na którym działa większość edycji tego mainstreamowego Call of Cthulhu, jest konwersja na, na, na Trail of Cthulhu, no bo no tak jak się robi tego typu grę, no to chciałoby się tak podpiąć trochę pod ten rynek wszystkich przygód i modułów, które powychodziły do Cthulhu. Więc mechanika bazowo nie jest kompatybilna, ale jest konwersja.
Tak. No i przechodząc do tego, jak wygląda ta książka, e, która zawiera to omówiony system. E, więc podręcznik tak ma ładną okładkę, to powiem na początku, klimatyczną. E, bardziej mi się podoba niż okładki do Zewu Cthulhu, chyba wszystkich edycji tak naprawdę. E, ale w środku jest trochę gorzej. To znaczy skład jest poprawny, ale został dokonany wybór e, trójkolumnowego składu, bardzo ściśniętego, z niedużą ilością ilustracji, dość dużych i fajnych ilustracji, ale takich umieszczonych, mam na przykład, nie wiem, po pięć sześć stron, dużych stron pełnych tekstów w trzech kolumnach, ale dla mnie taką rzeczą, która najbardziej niestety dyskryminuje ten skład, to jest bardzo źle zaznaczone tytuły. Często czytając się nie, nie odnotowuje, że przechodzimy między, między danymi sekcjami materiału, bo na przykład na jednej stronie tytuł przecina nam na przykład drugą kolumnę w dwóch trzecich jej długości i dalej zaczyna się następny rozdział. Jest to mało czytelne, nie za dobrze się szuka jakichś ewentualnych informacji w tym podręczniku, ale trochę to jest obraz czasów, kiedy on powstawał. Wtedy wszystkie podręczniki były mniej więcej takie, chociaż mówię, ten trójkolumnowy skład jakby zrobił na mnie wrażenie jako <laughs> decyzja odbierająca czytelność książce.
Yy, tak, no zgodzę się. Jest coś, on, ten, właściwie te trzy kolumny, coś takiego, jest taki, on ma taki trochę, ma estetykę gazety. Yy, ale
Taki kolor i kolor stron też na to troszeczkę tak niesie się, taki żółtawy.
tak, jest taki, jest taki nawet, można powiedzieć, do bólu spójny w swojej estetyce, więc dużo tego punktuje, natomiast w kategorii czytelności, użyteczności podręczników R P G, no zdecydowanie nie będzie konkurował o podium top trzy. Zdecydowanie nie. Są materiały, wiem, że są różne przygody Trail of Cthulhu pisane konkretnie, gdzieś tam krążą po internecie. Można poznajdywać.
Tak, jest duża kampania.
Kilka z nich ma dobrą renomę całkiem jako, jako scenariusze.
Tak.
Więc tak.
No i zdanie twoje. Ty grałeś, jak już mówiłeś, więc zaprowadziłem.
Prowadziłem, prowadziłem Trail of Cthulhu z cztery sesje, bo drużyna powiedzmy R P G-owych laików powiedziała, że chce śledztwo, no to stwierdziłem, no dobra, klasyczne śledztwo, no to wezmę wezmę Gumshoe, wezmę Cthulhu, jakby Polska zobowiązuje, no Cthulhu trzeba trochę prowadzić. I co? Okej, prowadziło mi się okej. Zalety, które Gumshoe mówi, że daje, dało. Natomiast mnie jakoś czuję się zadowolony tą jedną kampanią, nie planuję za bardzo wracać. I moje główne problemy z Trail of Cthulhu to, to są moje problemy z Gumshoe. Tak naprawdę. Natomiast no, mechanika to jest Gumshoe, więc, więc czegoś innego się spodziewać. To znaczy um, problemy fikcyjne wynikające z tego, że się zarządza tymi zasobami punktów umiejętności i tego, czy jeszcze je wydać, czy, czy nie. Bo jest to dość abstrakcyjne myślenie, które niespecjalnie ma związek z fikcją. Co to znaczy, czy, um, czy ktoś, kto teraz ma zdolności jakiegoś plotkowania, czy jak naplotkuje się teraz, to potem nie będzie mógł plotkować, czy coś takiego. Wprowadza to taką strategię. To jest w miarę ciekawa, ale, ale trochę męcząca fikcyjnie.
Natomiast no, jeszcze poza tym jest to też ten model, że trzeba przygotować śledztwo. Gumshoe zdejmuje pewne problemy, ale tak naprawdę naprawia tylko jeden problem śledztw, czyli to, że nie można mieć porażki na znalezieniu, na znalezieniu wskazówki i utknąć w śledztwie z powodu pecha w kościach. Natomiast poza tym są to ciągle śledztwa, które trzeba przygotować, które mają wskazówki i ten styl grania jak najbardziej cenię, natomiast niekoniecznie zawsze i trzeba mieć na to, mieć na to poprawkę. A też i dodam, że scenariusze, które widziałem do Trail of Cthulhu, są lepsze albo gorsze, ale na przykład Kingsbury Horror, który jest w bazowym podręczniku, e, zacząłem go czytać z myślą, że go że poprowadzę i będzie wszystko z górki i fajnie. Natomiast w połowie lektury stwierdziłem, że bez sensu wolę napisać własny scenariusz, bo no, on po prostu nie jest aż taki dobry. Ten Kingsbury Horror nie jest tragiczny, ale też nie jest dobry. Więc biorę na, na siebie cały ciężar prowadzenia czyjegoś scenariusza bez zalet tego, że mogę sam sobie improwizować, bo wszystko wiem. Więc myślę, że można, można się dobrze bawić Trail of Cthulhu, ale trzeba trochę wiedzieć, czego się chce od tego systemu. I ja już to dostałem i na razie mi wystarczy. A ty?
Znaczy ja nie grałem, powiem, że o tyle nie za bardzo mnie kusi to granie właśnie przez to, że jest to taka jakby bardzo zamknięta konwencja śledztwa, gdzie tak naprawdę dochodzimy do, do danego wyniku i oczywiście rozbicie tych, tych, tej blokady za testem jest wartością, ale jest wartością gumshoe. Ja bym powiedział, że moim zdaniem Cthulhu Dark na przykład realizuje troszkę tą obietnicę bardziej dynamicznie, interesująco, ale trzeba systemowi oddać to, że jakby na swój, na moment, kiedy powstał, to jest to dość istotny postęp dla śledczych sesji w klimatach Cthulhu. Mnie po prostu śledztwa w Cthulhu nie aż tak bardzo interesują, bardziej wolałbym jakieś rzeczy o kosmicznym horrorze niż dochodzenie do poszczególnych wiadomości, rozbijanie kultów, więc yy, dlatego nie jestem, nie czuję się do końca targetem tego systemu, tak mogę to powiedzieć.
Mhm. Okej. Czyli fajne Cthulhu, ale jednak Cthulhu jest taką esencją. Przy czym no nie chodzi tu, że Cthulhu jest problemem, tylko pewna filozofia, którą jednak, jednak Gumshoe kontynuuje. Tak interpretuję nasze wypowiedzi jakoś łącznie. Wiadomo, nie są jedyne, być może wy macie inne. To jest system w miarę popularny, więc podejrzewam, że ktoś mógł grać, także dajcie znać w komentarzach, jeśli, jeśli macie opinię o Trail of Cthulhu własną. I co? Zapraszamy. Tam na dole są także linki do naszych materiałów i na przykład do Discorda, gdzie zapraszamy, żeby sobie podyskutować o er pe gach, i do Patronite'a, gdzie na przykład patronują nas tacy ludzie jak mister T, którego pozdrawiamy.
I cóż, widzimy się dalej na dobrych rzutach.
Miejcie dobre rzuty.
I trzymajcie się mocno. Cześć.
Cześć.